No, do końca lipca nowy rząd powinien być zaprezentowany.
A, czyli już nie, niekoniecznie dwudziestego drugiego.
No, data jest średnio fortunna.
Wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski z Polskiego Stronnictwa Ludowego już kilka dni temu przyznał, że zapowiadana na dwudziestego drugiego lipca rekonstrukcja rządu nie odbędzie się tego dnia i być może zostanie przesunięta nawet na koniec miesiąca. Teraz okazuje się, że nawet ten termin może nie zostać dotrzymany, ponieważ koalicja trzynastego grudnia traci większość w Sejmie. Miało to miejsce między innymi w czwartek podczas posiedzenia Komisji Finansów Publicznych, która miała przegłosować prestiżowy dla rządu projekt uchwały o udzieleniu absolutorium za wykonanie budżetu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W trakcie głosowania okazało się, że koalicja nie ma większości i przewodniczący wbrew regulaminowi zupełnie nielegalnie przerwał głosowanie. W największym skrócie wyglądało to tak.
Kto z Państwa jest za przyjęciem, za przyjęciem uchwały w sprawie absolutorium dla Rady Ministrów? Co?
Zrób przerwę
To jest
pięć minut przerwy. dwunasta trzydzieści przerwa. Bo musimy złożyć.
wniosek o przerwę.
Tak, do dwunastej trzydzieści, bo trzeba uzupełnić uchwałę.
Musimy, mamy wniosek o uzupełnienie uchwały. Przychylam się do tego wniosku. Robimy przerwę.
Nie wolno przerywać głosowań.
Ta kuriozalna sytuacja nie jest wyjątkiem, a na najbliższym posiedzeniu Sejmu planowanym między dwudziestym drugim a dwudziestym piątym lipca może się okazać, że jest to początek nowej rzeczywistości w polskim Sejmie, w ramach której większość przejmuje koalicja złożona z Prawa i Sprawiedliwości, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni oraz Konfederacji. Dla premiera Donalda Tuska oznaczałoby to realizację czarnego snu, w ramach którego staje się kompletnie bezsilnym premierem stojącym na czele rządu mniejszościowego. To już się dzieje. Tomasz Gdula. Zapraszam na program Polskość to normalność. Koalicja PiSu, Partii Hołowni i Konfederacji już kilkakrotnie pokazała, że ma na sali sejmowej większość. Miało to miejsce podczas ubiegłotygodniowego posiedzenia i to nie tylko w trakcie obrad komisji, jak tej finansów publicznych, które Państwu pokazałem, ale również podczas obrad plenarnych i głosowań. Najgłośniej było o modyfikacji ustawy dotyczącej budownictwa mieszkaniowego, w ramach której Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zgłosiła poprawkę umożliwiającą Polakom wykupowanie mieszkań z zasobu komunalnego, z zasobu państwowego, wykupowanie na własność. Ani Koalicja Obywatelska, ani Lewica nie chciały tego pomysłu poprzeć, ale zagłosowały za nim Prawo i Sprawiedliwość oraz Konfederacja. To naturalne, ponieważ jeżeli możemy dojść do własności mieszkania, które użytkujemy, to w naturalny sposób zwiększa się nasza ekonomiczna wolność. Tej wolności tylko pozornie strzegą liberałowie z Platformy Obywatelskiej, ale tak naprawdę stanęły za nią właśnie trzy ugrupowania, które wymieniłem: PiS, Hołownia i Konfederacja. Teraz się okazuje, że przed kolejnym posiedzeniem Sejmu koalicja znowu ma do zgryzienia twardy orzech i że znowu zarysowuje się koalicja PiSu, Partii Hołowni oraz Konfederacji. W jakiej sprawie? To wyjaśnił w wywiadzie dla Polskiej Agencji Prasowej nie kto inny jak poseł Ryszard Petru, który byłby jeszcze kilka tygodni temu ostatnim, którego podejrzewalibyśmy, że będzie szukał dla własnych pomysłów poparcia w Prawie i Sprawiedliwości i Konfederacji. Nie wchodząc w szczegóły, chodzi o jeden z projektów deregulacyjnych, o których Petru mówi: mamy dla naszego projektu poparcie PiS oraz Konfederacji. Przeciwko jest Koalicja Obywatelska. Nie chcemy głosować razem z opozycją przeciwko naszemu koalicjantowi. Jeśli jednak będziemy do tego zmuszeni, tak się stanie. Premier Donald Tusk zdaje sobie sprawę, że partia Hołowni zaczęła właśnie prowadzić własną politykę i nie kryje nie tylko rozczarowania, ale wręcz wściekłości, chociaż próbuje to ubierać w delikatne słowa.
Czuję się odpowiedzialny za to, że dopóki nie przekroczą pewnej granicy już takiej ewidentnej nielojalności wobec swojego rządu, bo przecież to jest także ich rząd, no to ja będę raczej starał się stabilizować sytuację, no bo czuję się odpowiedzialny za to.
Donald Tusk ma jednak świadomość, że bardzo niewiele może zrobić, by przeciwdziałać owej nowej sejmowej większości, która formuje się na razie doraźnie, ale być może wkrótce trwale przejmie kontrolę nad parlamentem i nad projektami ustaw, ich ostatecznym kształtem. Jasne, będą pewnie takie kwestie, które nie połączą PiSu, Partii Hołowni oraz Konfederacji, ponieważ nie są to partie jednorodne, ale wiele wskazuje, że kwestie merytoryczne związane z rozwojem Polski, związane ze zwiększaniem niezależności i wolności ekonomicznej Polaków, między innymi poprzez umożliwianie dojścia do własności mieszkań z zasobu państwowego czy komunalnego, to są kwestie, które będą łączyły te trzy ugrupowania, a Donald Tusk będzie wobec tego bezsilny, ponieważ żeby móc przeciwdziałać takiej koalicji, musiałby z klubu parlamentarnego Szymona Hołowni, partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wyciągnąć aż dziewiętnastu posłów. W tej chwili to ugrupowanie liczy trzydziestu jeden parlamentarzystów. Natomiast y, zaledwie dwunastu pozostających wokół Szymona Hołowni gwarantuje, że bez nich Tusk nie ma większości. Czy premier Donald Tusk jest w stanie wyciągnąć dwudziestu parlamentarzystów z klubu Hołowni? Wydaje się to bardzo wątpliwe.
I wiele wskazuje, że w związku z tym będzie Hołownia miał tę kartę przetargową cały czas w swoim rękawie. Kartę, która będzie powodowała, iż jeśli rząd i koalicja go wspierająca, złożona z Koalicji Obywatelskiej, Lewicy i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt właśnie, nie będzie chciała poprzeć pomysłów Hołowni przy poszczególnych ustawach, to będzie on w stanie skutecznie poszukać sobie takiej większości przy wsparciu PiSu oraz Konfederacji. Donald Tusk będzie w związku z tym de facto premierem rządu mniejszościowego i może się to objawić w realnej polityce już, jak powiedziałem, na najbliższym posiedzeniu między dwudziestym drugim a dwudziestym piątym lipca. To wszystko pokazuje, jak głębokiej erozji ulega pozycja samego premiera i jak wielkie, wręcz fundamentalne zmiany mogą wkrótce zajść w naszym parlamencie. Efektem, w mojej opinii, nie będzie powołanie rządu z udziałem aktualnej opozycji, ponieważ to nie leży w interesie ani PiSu, ani Konfederacji, ani przede wszystkim Polski. W interesie Polski jest możliwość wyboru nowego parlamentu. Zapewne nie jesienią, ponieważ posłowie nie zagłosują za samorozwiązaniem Sejmu, lecz wiele wskazuje, że koalicja trzynastego grudnia może nie mieć siły na uchwalenie budżetu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, a wtedy prezydent Karol Nawrocki miałby zupełnie wolną drogę i wolną rękę do tego, by rozwiązać parlament na mocy konstytucji. Proszę o komentarze, dajcie znać, dziękuję za spotkanie, kłaniam się pięknie, oczywiście kciuki w górę, jak zawsze w cenie. Do zobaczenia.